Mi się to wydaje, że Toyota a Audi mają w ogóle inne przełożenia skrzyni. Bo ja muszę przynajmniej bieg wyżej w zakrętach jechać.
Dobra, Discord off.
No, w Toyocie na pewno ma 7 biegów.
Całkiem możliwe.
No, to się nie dziwię.
Toyota ma 7. A Porsche ma 6, a nie wiem jak tam z Audicą.
Audicy nie brałem, bo tam kamery są spierdolone.
No, są.
Wziąłem tą Toyotę. Nie wiem.
Właśnie teraz zauważyłem, że te kamery to nie są najlepsze w tej.
No.
Japońska auta zawsze jakieś rozjebane były.
Toyota!
Toyota.
O, jak ja mam teraz wyjechać, jak ten pieczyk stoi?
Gdzie ci stoi pieczyk?
Jak stoi?
No przede mną mi stoi, jak ja mam teraz wyjechać?
A, że taki sposób, że no wsteczny, bo za co?
Teraz, bo w ogóle tu boczesz to turlasz.
To jest nie gadać.
O!
Nie wiem dlaczego.
Dobra, nie no, przechwyt jest poprawny.
Padać nie będzie, nie?
Nie wiadomo.
Raczej nie.
Ja XD. Ale lipa.
O, zmianę mamy. 12:05 będzie konkurs drużynowy, chyba zamienili kolejność.
Ej, to już są kwalifikacje, tak?
No.
Łopanie.
Nawet kółka nie zdążyłem żadnego.
Łopanie, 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 łopanie,
7. Łopanie.
łopanie.
A co, Kucia nie jedzie?
Kucia.
Kuciak. Raz. <laughs>
Wyjdź.
O matko.
Misiany, misiany.
Zamulali.
No, znowu w to wszedłem, nie?
A odwiozą? Bo w sumie odwiozą, bo teraz jest ten autobus Choroszcz.
A to ta piłka była. W sumie odwiozą, tak.
No właśnie. <laughs>
Beka w chuj.
Dobra, to ja już nie łapię. Czy no.
To co? To co, lecimy?
Litry na kółko, jo? Teraz pytanie, gdzie się tu sprawdzało parametry.
O co chodzi z tymi superfanami chyba?
Nie wiem, choć się domyślam.
A, dodali twarze superfanów do EAFC 25.
O, dobra.
A co złego jest z 7 osobami?
Cześć Pawle. Nie wiadomo.
Siemano.
Siema.
Cześć Paweł, cześć.
A na Assetto ile było w niedzielę teraz?
Paweł.
24.
Na gorszym symulatorze.
Dokładnie.
No.
Ale wiadomo, że
No niestety najwidoczniej w Winter Cupach, Summer Cupach nie ma pucharku na koniec sezonu za 30 zł i połowie się nie chce jechać, nie?
A właśnie, że jest.
Jest, jest. Coś tam było i jakaś książka chyba, z tego co dobrze kojarzę. I ja widzę,
Dokładnie tak jest. Widzę, że przeczytał regulamin. Gratulacje.
A czy to będzie książka zbudować bolid?
Ja widzę, jak sam do siebie wysyła.
Nagród nie czytałem, bo dla nagród nie jadę akurat. Więc... Ale w sumie dziwne. Poprzednie
Sam dla siebie? No będzie ciekawe przeżycie. No, znowu się jajca wylizać, nie? Przy 7 osobach.
A to wtedy jaka to książka będzie w Fistaszku, jak czytałeś?
Kama Sutra.
<laughs> No.
Wybrana przez ciebie, no.
Wybrana przez ciebie, tak, no. Do 100 zł czy do 50? Coś tak było chyba.
O, to jak zbudować bolid?
Timing start.
Gorzej jak z przesyłką część niż 50.
Ty się nie przejmuj, to nie jest twój problem, ani mój, także...
To bez kitu, no nie mam się co przejmować, bez kitu.
Yeah.
Widać tutaj dominację Audi w Intercupie.
Nie wiem, po co te pytanie nawet.
No.
Bo kto pyta, nie błądzi, nie?
Dokładnie, wielbłądzi.
Ja szczerze mówiąc mogę przełączyć na każdy inny samochód i pewnie będzie miał takie same rezultaty, no.
To? Ja? No.
Ja.
Ja?
Przełączam.
Dobra.
No. Łapy wykręca.
A dzisiaj hit Ligi Mistrzów, nie? PSG z Liverpoolem.
A.
Pamiętajcie, że spala dwa razy więcej, więc weźcie sobie tak spokojnie 10 litrów na te kwalifikacje.
Dobrze.
Dobra.
Dobrze.
Jak pan Paweł powiedział.
Tak,
Tak pan Paweł powiedział.
A jak pan Paweł powiedział?
A tak pan Paweł powiedział.
A jak pan Paweł powiedział?
A to wczoraj na serwerze było ten? Razy jeden?
Było.
A, to wszystkie moje obliczenia muszę pierdolnąć razy dwa, kurwa.
Liga z dykty.
Liga z dykty. Dyktum.
Ja bym bardziej powiedział Paweł Matematyk.
No ja w takim razie no, po prostu trzeba wziąć więcej paliwa. Dobra, kurwa.
Jo.
A więc Jakub Janda. Jakub Janda.
Jakub Janda.
Jakub Janda. Obok Easy Raszki zwycięstwem turnieju Szereg Skoczni.
Adam już czuje ten klimat.
Ale chwila. 1081, 1081.
Dobra, 4 się rozwali i podium.
Nie można wykluczyć.
Na następnych zawodach cię pokonam.
Powiem więcej, Krzysiu, rozpierdolą się wszyscy, dostaniesz puchar może.
Właśnie, Pawełku, bo w tych Porsche to taka śmieszna sprawa, bo na tym drugim zakręcie to można salto zajebać nimi.
No,
A to całkiem możliwe.
Jest tak.
A ty, Paweł, jedziesz Toyotą?
Jadę Audicą.
O kurwa. A ja pierdolę tę audicę, jak tam kamery chujowe.
Sven Hanowa, twoja matka daje dupy za bycia.
Kurwa.
Nie wiem.
Co już rolowałeś?
Kurwa, lagi. Żyję.
No podejrzewam, że Adam to chciałby pobić rekord skoczni. Tylko czy akurat w tej konkurencji?
Lekko uszkodzony auto, ale kurwa.
No i chuj.
Szybko poszło.
No ale to oznacza, że w wyścigu pierwszym startujesz z position.
Dokładnie.
Ostatnio jak startowałeś z pole position, to wolę lepiej nie przypomnieć, co się wydarzyło.
Bartek mi w dupę wjechał, to się kurwa wydarzyło.
No to o tym mówię właśnie.
No i wykrakał ładnie z tym saltem. Bo ja też zrobiłem.
Pierwszy zakręt zjebany.
Można się rozejść.
No dobra, no trzeba zrobić tą pomiarówkę, żeby czas
A Misiek nie jedzie?
Ja nie mam faktora pobranego.
Misiek w chuja walenie.
O, teraz wielce zmęczony po robocie pewnie.
A gdzie bezrobotny?
A tego, Maciek to z lepszym kolegą Ligę Mistrzów będzie oglądał, dlatego go nie ma.
Tak mówił.
Co za śmieć.
Kurde, lecą.
Chyba na łeb upadł.
Coś mówi, że o 23 przyjdzie. Tutaj ktoś będzie.
No ja nie wiem, po co on przyjdzie o 23. Kurwa, dobra, chuj.
Zjadłem tego Zahirka dzisiaj nawet dobry, jo.
No to dobrze.
Pozytywna recenzja.
To majowe tylko można.
Ale tą bramkę, co wczoraj Alvarez strzelił, to kurde miodzio.
To się dowiedziałeś?
Jezu.
No wiesz, jak ja mówię, kurde, przecież Audi to gówno widać te zakręty.
Proszę państwa, która pozycja? Druga pozycja, matko jedyna.
Tym Audi to
Takie gówno kółko zrobić i druga pozycja.
Tym Audi to w ogóle zakrętów nie widać.
Gówno kółka.
Czyli ktoś więcej zrobił niż spina.
Ja zrobiłem dwa.
No, P3 już.
Ja salto zrobiłem, więc.
Paweł Andrzejewski pole position.
No, Audi to w ogóle zakrętu nie widać.
A jakie kamery jedziesz?
A dlatego tak szybko jedzie.
No, ze środka. Ze środka ja.
Nie no, ja tam z Home'a korzystam. Ojej.
Aha, to fajnie.
Kurwa, jeszcze 45 litrów.
No, tylko że w Homie ma jakieś takie ciekawe karty w ogóle
Mam zajebisty problem do życia.
No, Audi dużo tych kamer.
Na tych falach.
Wasia, ty brałaś falafla czy kepsa?
No kepsa. W sensie Amerykańca, ale kepsa.
Ej, Amerykaniec to ma fryty i ser, tak?
No to chyba
Fryty, no, fryty, mięso i syr.
No.
Znaczy chyba to bez sera było, no. Ale sosu najebali to dobrze, dobrze, kurwa, bo lubię tak.
Miesiana, miesiana?
Łagodny i jakiś jeszcze brałem.
Ale ta Toyota jest w chuj cicha porównując do Audicy, kurwa.
O, Krzysztof pieczy kolan.
Deku.
Deku dla jego.
A, bo kurwa, ja wyjechałem.
<laughs>
Chciałem sobie głośność sprawdzić.
A.
Posprawdzać.
O człowieku.
A dyskwalifikacji się nie liczą do odwróconego gridu.
Poważni zawodnicy.
No zajebiście.
Gratulujemy.
Zajebiście.
Niechcący udało się.
Ale to to będzie dopiero będzie coś, kurde, z tym, z truskawą na pole position.
Kurwa, jutro 17 stopni, ja pierdolę.
Widzę. Jest dziewiąta. Dwa.
Łopadło.
Dobra, ustawię grida, od razu jedziemy chyba, nie pierdolimy się w końcu.
Tak. Kopałem mów ile paliwa, jo, jo.
W sumie nie wiem, bo jak spali 3 litry, tak?
No, 3 litry.
40 litrów z hakiem.